No dobra, Gerda, to powiedz mi, spójrz na te szklanki i powiedz mi, czy więcej wody jest w tej, czy więcej wody jest w tej, czy są równo?
Tej jest więcej.
Drobno więcej, czy mocno więcej?
Drobno.
To dolejemy. W której było więcej? Tu było więcej, tak? No to musisz patrzeć i powiedz mi, jak będzie dobrze.
Tak, więcej.
Już takich mini Gernot.
Trochę więcej.
Tak? Dobra. Czyli teraz jest porówno, tak? Gdzie jest więcej wody? Tutaj? Czy tutaj? Czy jest równo?
Jest równo.
Jest równo. Dobra. To możesz zrobić pauzę. Okej, to teraz mi powiedz, w którym rzędzie jest więcej koralików? W tym rzędzie? Czy w tym rzędzie? Możesz sobie policzyć.
Jest tyle samo.
Jest tyle samo. Mhm.
10.
A teraz? W którym rzędzie jest więcej koralików? W tym rzędzie? Czy w tym rzędzie?
Tyle samo.
Tyle samo. Mhm. Powiedz mi teraz, Gerda, których koralików jest więcej? Brązowych czy drewnianych?
Brązowych.
Jesteś pewna?
Tak.
Pomyśl jeszcze raz nad pytaniem. <laughs> Brązowych więcej czy drewnianych więcej?
No przecież te brązowe są drewniane.
Czyli?
No.
No i brązowych, i drewnianych.
Tych.
Których jest więcej?
No, ala.
<laughs> Drewnianych jest więcej, tak.
Drewnianych.
Dobra.
Dobra.
To teraz ułóż te patyczki w kolejności od najwyższego do najmniejszego.
Od prawej?
Od lewej. A gdzie położysz ten patyczek?